Cześć, jestem Marcin, a oto X J dwa tysiące, hybrydowy ploter U V. Zobacz, co potrafi. Na pierwszy rzut oka uwagę zwraca solidna, przemysłowa konstrukcja i precyzja wykonania. Epson T trzydzieści dwa zero zero, wysokiej klasy głowica. W X J dwa tysiące istnieje możliwość zamontowania od pięciu do siedmiu głowic Epson T trzydzieści dwa zero zero. To głowice cenione na rynku poligraficznym od lat. Cmyk ustawiony w trzech rzędach oraz kolor biały. Prowadzi je elektromagnetyczny napęd maglev. Maglev zmienia zasady gry. To technologia, która zastąpiła tradycyjny system karetki drukującej. Maglev wykorzystuje lewitację magnetyczną, eliminując tarcie. Zamiast tradycyjnych szyn i łożysk stosuje się magnesy i elektromagnesy, które pozwalają głowicy drukującej poruszać się bez kontaktu mechanicznego. To synonim precyzji, prędkości i ciszy. Gdy pojawia się komunikat informujący o braku atramentu, można go w prosty sposób uzupełnić. Trzeba jednak pamiętać, żeby wlać dedykowane atramenty U V, które także można zakupić w Polkosie. Ani drgnie! Wielką zaletą technologii U V jest przede wszystkim natychmiastowe utwardzanie druku. Jak widać, wydruk jest momentalnie utwardzony i trwały. To oszczędność czasu. Jedno przejście, pełen efekt. To właśnie Xenons X J dwa tysiące. Moc, precyzja, wszechstronne zastosowanie. Jeżeli szukasz hybrydowego plotera U V, to jest to wybór numer jeden.